Rzeźnik.
Co?
No bo pod E, jak patrzysz, to widać. To jest rzeźnik, dawaj, let's go.
Już?
Tak. A, to zamknięte. Idziemy innym wejściem. Idę zobaczę pod E.
Czekaj, ktoś tam jest, cicho, cicho, ktoś tam jest. Słyszałem, jak ktoś drze mordę. Chyba. Dobra, nie wiem.
Tak, bo on miga na czerwono.
Dobra, powoli. Jest typ, widzę. Tam był. Jest typ.
A to rzeźnik, Jezu.
Nie strzelaj do rzeźnika, bo po nas przyjdzie.
Dobra. Dobra.
Jezus, zombiaka się przestraszyłem.
Aha, nie trafiłem.
Strzelają do mnie. Typ jest pod tym. Dostał. Dostał, leży.
Gdzie? Co? Jestem zdezorientowany.
Ja też mega zawsze w tej grze jestem zdezorientowany. Dobra, obrabowywuję łowcę. A uzupełnię sobie amunicję. Jeszcze gdzieś będzie drugi. Strzela do mnie. Gdzieś na dworze, gdzieś na dworze. Skasujmy najpierw tych typów, a potem rzeźnikiem się zajmijmy. Jest tam w wodzie typ.
Gdzie?
Nie, to jest zombiak. Tam jest typ.
Ty.
Nie trafiłem. Nie trafiłem.
Proszę, proszę się. Mam kurczę, nie chcę ci w łeb strzelić.
Dobra, dobra, to ty strzelaj, bo ja nie mam celownika nic. Rzeźnik! Chodź, chodź, chodź do mnie, do mnie, do mnie. Biegnij, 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 biegnij.
Już wygnę tego, drugiego.
Po cichu, oni tu są. Dostał, leży.
Mam mało.
Silnij się.
A to wszyscy nie żyją?
No, zabiłem dwóch, ale jeszcze... Nie wiem, czy nie będzie tu ktoś jeszcze, wiesz?
Jak to?
Bo może być ktoś jeszcze.
Jak to dwóch? Jednego zabiłem.
Czekaj, ty zabiłeś jednego?
No, tego tu.
Ja zabiłem dwóch.
No jak?
Ja zabiłem dwóch, to jeszcze będzie czwarty gdzieś.
No tego tutaj, tego leżał.
Tego tutaj ja zabiłem. Ja mu strzeliłem ostateczny strzał. Dobra, to jednak jest git.
A.
Nie zrozumieliśmy się.
Chyba ta...
Tak, masz rację. Dostał? Kurde, oberwałem, oberwałem. Schowam się. Ja się apteczkuję. Jest tam dalej. Tam, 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 tam. Dostał?
Gdzie? Ja nie widzę.
Tam, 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 tam.
Nie.
Oberwałeś?
Nie, zastrzeliłem jedną.
Dobra, jeszcze jest druga tam na pewno. Albo tak strzela.
O shit. O shit.
Pomogę?
A. Zombie mnie od tyłu wziął przez ścianę jeszcze.
Leży, już podnoszę cię.
Jej.
Ale mocek na grzybobraniu, dobrze, że włączyłem nagrywanie. W sensie włączyłem funkcję, że mogę nagrać.
O, widzisz.
A, wziąłem przypadek jej broń.
Ja chyba wezmę rzeczywiście kogoś broń, bo dupy ta kusza.
To możesz tu wziąć, możesz tu wziąć.
A już mam.
A tu miał jakąś taką fajną szybkostrzelną, to nie wiem, czy chcesz, czy nie.
A U, dwa rewolwery. To biorę na dwa rewolwery.
No, to możesz sobie wziąć.
Co mi da na drugą? A, na drugą, dobra, tak może być. Uda, mam tak mniej FPS-u niż zawsze.
A ja mam właśnie jakoś...
Czekaj,
Ja mam niby 40, a czuję się, jakbym miał 60. Zaczynam się przyzwyczajać do takich FPS-ów.
synchronizację pionową może. Nie wiem.
Zapiszę sobie całą tą akcję, zapiszę sobie całą akcję, bo zarobiste to było!
O, lepiej. O.
<laughs>
Mikrofon włączyłeś. Ej, no już mam 60.